Dzisiaj zrobimy
amerykańską sałatkę ziemniaczaną.
Mój kochany wnusio Glenuś, I love you.
I love you too, babcia. Kroimy ziemniaki. Ta sałatka jest idealna na barbecue.
Mamy pokrojone w taką większą kostkę.
Teraz ogórki konserwowe.
Też pokroiliśmy w kostkę.
Teraz czerwona cebula. Seler naciowy.
Jak pięknie po polsku umie, ojej.
Dziękuję, babcia, dziękuję.
No.
Teraz robimy dressing. Majonez, musztarda i trochę cukru.
Sugar,
No dobrze, babcia.
I sól,
salt.
Dobrze.
A teraz pepper.
Pepper, tak. Trochę ocet.
Wszystko mieszamy. Dajemy do sałatki.
I teraz kroimy jajka. Jemy paprykę.
Tak pięknie, Glenuś.
Dziękuję, babcia.
No.
Będziesz jadła?
Babcia jest gotowa na barbecue.
Babcia.
Glenuchna, próbujemy.
Dobrze.
Smaczna, dobra.
O, Glenuś to zrobił, co?
No tak, taka pikantna lekko. Mój wnusio kochany, jak on zrobił wyśmienicie, jakie dobre.
Dziękuję, babcia.
Smaczne.
No, dzięki.
Polecasz, babcia?
Tak, bardzo.